Dzień dobry kochani, z tej strony Zuza i Kinga. Dawno nas tutaj nie było, ale przychodzimy dzisiaj z farbowaniem włosów. I
I to nie byle jakim, bo będą to pasemka.
tak jak widać po załączonym tutaj czepku, będziemy dzisiaj robić pasemka. I bardzo dawno nie robiłam nikomu włosów, ale postaram się, żeby wyszło. Także w dzisiejszym odcinku niszczymy te piękne blond włosy. Mam tutaj dwa rozjaśniacze. Najpierw powyciągamy sobie pasemka. Pomalujemy pasemka. Szczególnie... Może czekaj, zaprezentujmy, o co nam <laughs> chodzi. Kinga ma już dosyć duży, naturalny odrost i pociemniała nam się twarz. A my chcemy, żeby nam się twarz pojaśniała, więc zrobimy tutaj pasemka delikatne. Tym blondem zajmiemy się później w kolejnej części. Pokażę Wam po prostu, jak zrobić taką kąpiel rozjaśniającą. Jak już pasemka będą się robić na głowie, to nałożymy na chwilę tutaj na ten blond, żeby go delikatnie pojaśnić. A mi się w ogóle to wczoraj śniło, że ja to robiłam i wyszło, więc chyba jak mi się śniło, to musi wyjść.
Musi wyjść.
No dobra, kochani, tu mam taki magiczny przyrząd, urządzenie dołączone do tego magicznego czepka. I za dotknięciem tej różki będę miała wyciągnięte pasemka. I tak, proszę Państwa, prezentują się włosy wyciągnięte z czepka. Przepięknie. Zrobiłyśmy wszystko, co w naszej mocy, także teraz przyszedł czas na nałożenie rozjaśniacza. Voila, moi drodzy, mamy na razie skończone nakładanie rozjaśniacza na pasemka. Wygląda to dobrze, już coś tam widać, że się rozjaśnia. Także zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Wracamy do Was za jakieś 15-20 minut. Dzień dobry, kochani! Macham tam do kamery i pokazuję Wam tutaj nasze studio urody mobilne. Pierwszy raz robimy pasemka na czepku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja właśnie chciałam do Was pomachać. Pozdrawiamy wszystkich z Instagrama i zapraszamy na nasze Instagramy, które macie tutaj. Czekaj, zróbmy synchron. Także kochani, mamy jeszcze tak z 10 minut. Ja jeszcze w tym czasie do tej mieszanki, która nam została z dwóch rozjaśniaczy, ale ta konsystencja jest taka fluffy w ogóle, taka Uwielbiam, jak rozjaśniacz się robi taki puszysty. I tutaj dodamy szampon oraz odżywkę do włosów. Po to, aby nałożyć na całe włoski, jak Kinga zdejmie czepek. A jeszcze nie zdejmuj! <laughs> Jeszcze nie zdejmuj! Dobrze. To właśnie nałożymy na całe włosy, ale zaraz zobaczycie wszystko. Okej, mamy naszą mieszankę. Czepek zdjęty, także połowa włosów jest w zlewie, ale no dobra, lecimy teraz z tym.
Cudem.
Siema.
Why are you screaming I know?
Because I almost lost my all hair.
Yes.
What?
She would be bald.
Maybe. Maybe with hair don't go to Spain, eh?
Słucham? A, that's your love to Kinga, tak?
No, I will pick your favorite wig, no problem.
A, yes. Okej, 5 minutek z tą kąpielą rozjaśniającą i Kinga umyje włoski. I wrócimy do Was z efektem po naszych eksperymentach dzisiejszych. Także trzymajcie kciuki, ja też trzymam, bo się trochę boję, co z tego będzie, ale no chyba mnie nie zabije.
Chyba.
Okej, moi kochani, tak prezentuje się efekt końcowy. Jak widzicie, włoski są dużo, dużo bardziej jasne. Cały ten kolor, który miałyśmy taki poszarzały, zrobił nam się przez tę kąpiel rozjaśniającą jaśniejszy. U góry mamy pasemka, które się pomieszały z włosami. Moim zdaniem wygląda to super. Oczywiście musimy zwrócić uwagę, że włosy są w tym momencie troszeczkę żółtawe, bo jest to sam rozjaśniacz. Nie kładłyśmy żadnego tonera, szamponu, niczego, bo chcemy stonować włoski następnym razem, ale mimo wszystko kolor wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. Także możesz powiedzieć, czy jest trzoda, czy nie ma trzody.
Nie ma trzeba, tylko trzeba jeszcze właśnie ochłodzić kolor i będzie super.
Tak.
Tak, ale pasemka wyszły nam, o dziwo, w tym czepku dobrze.
Myślę, że całkiem okej. Dobra, idę do was. Mam brwi. O.
Przepraszam za moją hennę na brwiach, ale ogólnie użytkowanie czepka to była masakra i no, skołtuniły nam się włosy i niektóre pasemka się wyciągały łatwo, a niektóre dramatycznie i no i myślałyśmy, że Kinga będzie łysa, więc no nie wiem, czy będziemy jeszcze może praktykować ten czepek i patrzeć, czy da się to zrobić jakoś lepiej, bo no mówię, no jak na ten pierwszy raz to już chciałyśmy się poddać.
Nie ma ostrości. Było blisko.
No ale koniec końców wyszło całkiem okej. Z tym czepkiem takie drobniusieńkie pasemka i ładne pasemka bez przejść, bez takich odciętych kolorów. No i na tym nam zależało, więc myślę, że jeżeli ktoś chce delikatne refleksy, to taki czepek na pasemka będzie jak najbardziej okej. Także co, podsumowując, czepek ma plusy i minusy, ale można z nim coś tam fajnego wyczarować, więc tak, i mamy efekt końcowy i w następnym odcinku pokażemy Wam właśnie tonowanie takich włosów farbą i widzimy się niedługo.